Cześć! Ponownie witam wszystkich na kanale RetroWarsztat i zapraszam na kolejny odcinek w dziale Powracamy do Germanu wszystkich fanów tranzystorów germanowych. Wszystkim tym, którzy wierzą, że można zbudować dobry wzmacniacz na takich tranzystorach, przedstawię dzisiaj próbę numer dwa i zobaczmy, co z tego wyjdzie. Założyłem, że tym razem wypróbuję konstrukcję z wykorzystaniem wzmacniacza różnicowego na wejściu. Rozwiązanie takie bardzo rzadko spotykane nawet w schematach profesjonalnych wzmacniaczy z tamtych czasów. Wszystko za sprawą tego, że do poprawnej pracy wzmacniacza różnicowego potrzebna jest dobra zgodność parametrów tranzystorów. W Germanie parametry były mało powtarzalne, a procesy technologiczne niedokładne, co czyniło trudnym uzyskanie dobrze sparowanych tranzystorów. W parze z panem Googlem pogrzebaliśmy w internecie i zatrzymałem się na takim oto schemacie. Link do strony autora tego schematu zostawię w opisie, a na jego stronie znajdziecie kilkanaście naprawdę ciekawych konstrukcji. Przyjrzyjmy się schematowi. Na wejściu mamy wzmacniacz różnicowy na tranzystorach N P N. Końcówka mocy typowy schemat przeciwsobny. No i ciekawe rozwiązanie ujemnego sprzężenia zwrotnego. Napięcie zasilania dwadzieścia cztery wolty. Prąd spoczynkowy dwadzieścia miliamperów. Moc ma sięgać sześć watów, co nie powala, ale walczymy o jakość dźwięku, a nie o moc. W końcówce mocy stosujemy tranzystory P dwieście trzynaście. W odróżnieniu od stosowanych poprzednio P dwieście siedemnaście mają mniejszy maksymalny prąd kolektora, pięć amperów, ale wyższą częstotliwość graniczną, sto pięćdziesiąt kiloherców. Daje to powód spodziewać się mniejszych zniekształceń na wysokich częstotliwościach. No cóż, czas na pomiary. Makiet wzmacniacza zebrałem na takich listwach z polami kontaktowymi, pozyskanych z jakiegoś starego sprzętu i przyznam, że w wypadku testów takie rozwiązanie się sprawdziło, ponieważ mam dobry dostęp do wszystkich elementów i wygodne podłączenia źródeł zewnętrznych. Włączam zasilanie i odnotowuję prąd spoczynkowy dwadzieścia sześć miliamperów, co jest wartością akceptowalną. Zacznijmy pomiary mocy maksymalnej wzmacniacza od ogólnie przyjętych tysiąca herców i zanotujmy napięcie na wyjściu do ograniczenia amplitudy. Obciążenie, zgodnie z założeniami schematu, osiem ohmów. Wynikiem jest napięcie sześć i siedemdziesiąt jedna setna wolta R M S na wyjściu. No i po obliczeniach widzimy, że moc lekko poniżej deklarowanych sześciu watów. Wizualnie zniekształceń fazowych nie widać, ale przejdę w tryb X Y na oscyloskopie, by się upewnić. I jest ok. Ponieważ parametry tranzystorów pozwalają, postanowiłem nieco zwiększyć napięcie zasilania, mianowicie do dwudziestu sześciu woltów. Prąd pobierany z zasilacza wyniósł trzysta sześćdziesiąt miliamperów. Napięcie wyjściowe przy tym wzrosło do siedem przecinek dwadzieścia cztery wolta, co w naszym wypadku daje już sześć i pół wata. Do uzyskania maksymalnej mocy napięcie R M S z generatora wyniosło sto dwadzieścia siedem miliwoltów. Autor zakładał uzyskanie maksymalnej mocy przy dwukrotnie wyższym napięciu wejściowym, ale przypuszczam, że miał na myśli pomiary z wejściowym potencjometrem w środkowym położeniu. Ja na etapie testów tego potencjometru nie używam. Zgodnie z tradycją sprawdźmy teraz pasmo przenoszenia woltomierzem. Zaznaczę na początku dolną częstotliwość na poziomie minus trzech decybeli. Wirtualne zero będzie na woltomierzu w punkcie minus jeden decybeli. Przyspieszę wyświetlenie pomiarów, ponieważ charakterystyka jest w miarę liniowa.
Spadek minus trzy decybele jest na częstotliwości trzynastu herców, co jest bardzo dobrym wynikiem. Teraz spójrzmy, jak to u nas pójdzie w stronę zwiększenia częstotliwości. Mamy podbicie pół decybela na częstotliwościach sześć do ośmiu kiloherców. Dalej wszystko wraca do normy, a minus trzy decybele notujemy na częstotliwości aż czterdzieści pięć kiloherców. Wynik zaskakująco dobry, ale nie śpieszę się cieszyć. Najpierw spojrzę, jak wygląda nasz sygnał na granicach pasma. Na dwudziestu hercach występują, nie powiem, że znaczne, ale już widoczne gołym okiem zniekształcenia, które znikają ciut obniżając sygnał wejściowy. Na wysokich częstotliwościach podobne zniekształcenia już widzimy na częstotliwości dziesięciu kiloherców i w miarę zwiększenia częstotliwości one rosną. Jak rośnie również pobierany z zasilacza prąd, ale to zjawisko omówiliśmy już w poprzednim odcinku o wzmacniaczach germanowych. Zbadajmy jeszcze wzmacniacz przebiegiem prostokątnym. Na tysiącu herców praktycznie bez zarzutów. Na stu hercach również. Na dziesięciu kilohercach meandr jest dużo bardziej sympatyczny niż w poprzednim badanym wzmacniaczu, ale zafalowania na wierzchołkach mogą świadczyć o niedużym rezonansie w zakresie częstotliwości pozaakustycznych. Podsumowując, pomiary wywarły w miarę pozytywne wrażenie, gdyby nie te wysokie częstotliwości. Nie daję za wygraną i zgodnie z logiką zwiększę pojemność kondensatora w sprzężeniu zwrotnym. Do istniejącego o pojemności trzystu trzydziestu pikofaradów równolegle dodam jakieś dwieście dwadzieścia pikofaradów. Powiem szczerze, wynik przekroczył wszelkie moje oczekiwania. Sinusoida bez widocznych zniekształceń jak na dziesięciu, tak i na dwudziestu kilohercach. Przebieg prostokątny na dziesięciu kilohercach ma lekko zaokrąglone wierzchołki, ale powiem, że i tak o niebo lepszy niż w pierwszym wzmacniaczu, a w porównaniu do poprzednich pomiarów zniknęły nam zafalowania rezonansowe. Policzyłem jeszcze sprawność wzmacniacza i wyniosła ona równo siedemdziesiąt procent. Na koniec sprawdziłem jeszcze zniekształcenia fazowe wzmacniacza na częstotliwościach stu herców i dziesięciu kiloherców. Można to zrobić na kilka sposobów, na przykład za pomocą figur Lissajous lub mierząc przesunięcie czasowe pomiędzy wejściowym a wyjściowym sygnałem. Wynik, około dwudziestu stopni na stu hercach i dwudziestu siedmiu na dziesięciu kilohercach nie jest ani wybitnym, ani marnym. Zniekształcenia fazowe są tym mniejsze, im szersze jest pasmo przenoszenia wzmacniacza, akurat w przypadku tranzystorów germanowych z tym ostatnim jest jak jest. No i jeszcze wyniki testów na obciążeniu czteroohmowym. W większości wypadków właśnie obciążenie czteroohmowe było preferowane w starych wzmacniaczach, ponieważ przy podobnym napięciu na wyjściu można było uzyskać większą moc. Warunkiem oczywiście jest odpowiednia moc tranzystorów wyjściowych. W naszym wzmacniaczu ograniczenie amplitudy nastąpiło przy sześciu i pół wolta, co daje na obciążeniu czteroohmowym moc w okolicach dziesięciu watów. Pozostałe pomiary są bardzo zbieżne z poprzednimi na obciążeniu osiem ohmów.
Z tym, że na dziesięciu kilohercach mamy większe zaokrąglenia sygnału prostokątnego, co świadczy o gorszym paśmie w zakresie górnych częstotliwości. No i czas na krótkie podsumowanie. Mówiąc szczerze, wyniki testów mnie pozytywnie zaskoczyły. Moc wzmacniacza na obciążeniu osiem ohmów wyniosła sześć watów, na czterech ohmach dziesięć watów. Pasmo przenoszenia na poziomie minus trzy decybele od trzynastu herców do czterdziestu pięciu kiloherców. Większych zniekształceń wizualnie na oscyloskopie nie widać. Zniekształcenia fazowe bliżej granic słyszalnego pasma dwadzieścia do dwudziestu siedmiu stopni. Do tego schematu obiecam wrócić w kolejnych odcinkach, a w moich planach pomiary harmoniczne sygnału, zamiana tranzystorów wyjściowych na tranzystory z wyższą częstotliwością graniczną, no i na odsłuchu porównanie z poprzednim schematem. Tyle na dzisiaj, zapraszam do komentarzy i subskrypcji i czekam na przeglądzie kolejnych odcinków.